Najmilszy, okazała się wszystkim ludziom łaska Boga, Zbawiciela naszego i poucza nas, abyśmy, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności żądz światowych, rozsądnie, sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i przyjścia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. Wydał On samego siebie za nas, aby nas wykupił od wszelkiej nieprawości i przygotował sobie na własność lud czysty, dobrych uczynków strzegący. To mówi, napomina i w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Oraz Ewangelia według świętego Łukasza, który z uszanowania powstawszy, jako słów Bożych wysłuchajcie. Onego czasu, gdy upłynęło osiem dni, aby obrzezano dzieciątko, nazwali je imieniem Jezus, które nadane było przez anioła pierwej, niż się w łonie poczęło. Tyle słów Ewangelii Świętej przeznaczonej na dzień dzisiejszy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, to kazanie będzie troszeczkę kazaniem liturgicznym, takim, nazwijmy to eseistycznym troszeczkę. Dlaczego? Jesteśmy dzisiaj piąty wrzesień, przepraszam, piąty, piąty styczeń. To jest dawna, dawna Wigilia Świętej Epifanii, dawna Wigilia Trzech Króli. I troszeczkę o Wigiliach i o roku liturgicznym i o kalendarzu dzisiaj. Nie tyle esej, może co raczej elegia troszeczkę. Kalendarz liturgiczny Kościoła katolickiego był taką perełką swego czasu. Rozwijany czy, czy doprowadzony no, do, właściwie do doskonałości po, po reformie trydenckiej, spójnie i harmonijnie ogarniał cały rok ludzki. Cały nasz rok wpleciony w historię zbawienia Jezusa Chrystusa, Najświętszej Maryi Panny, historię Kościoła i tak dalej. I to oczywiście zostało do dzisiaj, także u nas w tradycji, bo o tradycji mówię, nie będę się tutaj skupiał w żaden sposób na, na tym, co się stało po Soborze Watykańskim. Natomiast w dwudziestym wieku, w połowie dwudziestego wieku wprowadzono pewną reformę, której złe skutki odczuwamy tutaj, w tej kaplicy, także jeśli chodzi o porządek liturgiczny, o, o kolejność dni i tak dalej. W ramach takiej rozgrzewki chyba przed Soborem Watykańskim zebrano, zreformowano kalendarz. Wprowadzono święta pierwszej, drugiej, trzeciej klasy, dni ferialne, dni czwartej klasy. Zmieniono zupełnie dawny, dawny sposób liczenia, bo można powiedzieć tej, tej, tej jakości tych świąt, czy, czy ważności tych świąt. Równocześnie wyrzucono wszystkie oktawy i praktycznie wszystkie wigilie z roku kalendarzowego, liturgicznego. Zostawiono tylko trzy oktawy, oktawę Zmartwychwstania, oktawę, oktawę Zesłania Ducha Świętego i oktawę Bożego Narodzenia. Trzy oktawy, kiedyś ich było dużo, dużo więcej. Jedną z najważniejszych była chociażby oktawa Epifanii, Święta Trzech Króli.
Przed każdym wielkim świętem pierwszej klasy, nawet i drugiej, była Wigilia, był dzień pokutny, ale to był dzień prze-, przeznaczony na przygotowanie się do święta. By zwolnić, by sobie uświadomić, co, co nazajutrz nas czeka i każde wielkie święto było poprzedzone tą Wigilią. Stąd mamy tą słynną Wigilię Wszystkich Świętych, która w popkulturze stała się jakimś, jakąś abominacją, można powiedzieć, ten cały słynny Halloween. I w połowie dwudziestego wieku to wszystko zostało, zostało usunięte i skutek, naj, najwyraźniej skutek tej, tej, tej nieszczęsnej reformy już widać właśnie w okresie Bożego Narodzenia. Dzisiaj dzień ferialny, dzień na biało, natomiast no, w starym kalendarzu, w tym sprzed połowy dwudziestego wieku, był to dzień fioletowy poświęcony przygotowaniu się do wielkiej uroczystości. Oktawa Bożego Narodzenia jest oktawą specjalną, bo wypada w niej bardzo dużo ważnych świąt. Mamy w pierwszy dzień po Bożym Narodzeniu święto Szczepana, pierwszego męczennika, proto, protomęczennika, jak to się mówi oficjalnie. Wielkie święto, które było także obdarzone swoją oktawą. Następnego dnia mamy świętego Jana, teologa, apostoła, ewangelisty, trzeciego tak naprawdę apostoła po, po, po Piotrze i po Pawle, najważniejszego teologa duchowości chrześcijańskiej. To święto też było obdarzone oktawą. Potem mieliśmy niewiniątka, te, te dusze, te dzieciątka, które przelały krew, zbawione zostały dlatego, że ktoś nienawidził Chrystusa. Można powiedzieć dobra nowina dla wszystkich pogan, którzy sprawiedliwych, którzy umierali w wierności swojemu sumieniu i wierności Bogu, którego szukali, ale jeszcze może nie znaleźli za pomocą rozumu, ale za pomocą serca już tak. I to święto też było obdarzone oktawą. A zatem pierwszego stycznia mieliśmy oktawę Bożego Narodzenia. Święto, ósmy dzień, czyli dzień oktawy, zawsze jest jakby poszerzeniem i powtórzeniem pierwotnego święta. Więc mieliśmy ósmy dzień, ósmy dzień po Bożym Narodzeniu, jest to pierwszy styczeń, a zatem drugi, można powiedzieć, drugi raz przeżywamy Boże Narodzenie ze swoją mo-, całą swoją mocą, pogłębiając troszeczkę to o, o namysł nad, nad sam, samym znaczeniem imienia Jezus, bo to było pierwotne święto imienia Jezus, dzień, kiedy obrzezano Chrystusa i nadano mu to imię. Następnego dnia, drugiego stycznia, mieliśmy zakończenie oktawy świętego Szczepana. A zatem znowu osobna formuła liturgiczna, osobna formuła mszalna i, i święto. Znowu wracamy, wracamy do początków, namyślamy się nad, nad misją męczenników i rolą męczenników w świecie. Potem była oktawa świętego Jana, apostoła. Potem była oktawa niewiniątek. A piątego stycznia, a piątego stycznia była Wigilia przed uroczystością Epifanii. Nie było takich, takiego łatania dziur, można powiedzieć, za pomocą, za pomocą formularzy mszalnych, jakie, jakie już dzisiaj widzimy w tym okresie Bożego Narodzenia. Jest to rozbite. Każdy ksiądz, który odprawia w, w tym w rycie świętym, czy można powiedzieć po reformie Piusa dwunastego i, i z mszału Jana dwudziestego trzeciego, widzi to, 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 tą, tą ułomność. Zastąpiono coś, co było właściwie doskonałe, co było bez szwów tak naprawdę, zastąpiono czymś ułomnym, czymś gorszym. Pierwszy krok na drodze do destrukcji. Znowu, jutro będziemy obchodzili wielkie, wielkie święto. Wielką stratą jest zabranie tego, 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 tej, tej oktawy Epifanii, ponieważ nie do końca wiadomo, do, do jakiego porządku przynależą następne dni. Są, są, nie, nie, nie mają własnego charakteru, bo straciły ten charakter. I nagle, można powiedzieć zupełnie niespodziewanie, w, w środku tygodnia pojawia się święto Chrztu Pańskiego, święto drugiej klasy. Tak dziś według nowego tego naszego kalendarza zupełnie niepojęte, a to jest dawna oktawa. Oktawa Epifanii. trzynastego, trzynastego grudnia, to jest, przepraszam, stycznia, to jest ósmy dzień po objawieniu. W samym objawieniu pańskim, w samym, w samej Epifanii wspominamy i chrzest pański, i, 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 wizytę, i wizytę trzech mędrców, i, i, i ucztę w Kanie Galilejskiej. Poszerzając i pogłębiając kontekst, przyszyku, przyszyku, przyszykując wiernych do, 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 do rozważania i, i, i można powiedzieć misji Chrystusa wśród ludu, Chrystusa nauczającego, przygotowując już do, do czasu przedpościa i Wielkiego Postu, mamy święto Chrztu Pańskiego, kiedy Chrystus po raz pierwszy się publicznie objawił. Objawił się całemu światu poprzez, poprzez także posługę świętego Jana Chrzciciela. I znowu było to bardzo głęboko umotywowane. To święto nie było od tak po prostu włożone w kalendarz liturgiczny. I mamy wiele innych takich skamieniałości w, w roku liturgicznym. Drodzy wierni, musicie mieć tą świadomość, że, że rewolucja liturgiczna, rewolucja w Kościele zaczęła się na dobre sto lat przed, przed, przed Soborem Watykańskim drugim. I tam pierwszym, pierwszą ofiarą tej rewolucji liturgicznej była, był, został kalendarz liturgiczny. Także sprawujemy i ten cały ład, to całe piękno, jakim możemy się cieszyć, to jest już tylko część tego, czym cieszyli się nasi przodkowie. Też mieliśmy tego świadomość. Jesteśmy rzeczywiście rodzajem tratwy ratunkowej. Przechowujemy pewne drzazgi przeszłości, natomiast pełna przeszłość została już utracona. Utracona z naszej własnej winy tak naprawdę, poprzez obojętność, niewiarę, jakieś lekce sobie ważenie spraw świętych. Pan Bóg po prostu dopuścił, aby konsekwencje tej, tej letniości serc no, okazały się przed całym światem. A zatem, żeby tak już nie kończyć zupełnie smutno, Drodzy wierni, zachęcam Was, żeby sobie poszukać, postudiować w ramach prywatnej pobożności, postudiować ten starszy kalendarz, ten, który był jeszcze używany w latach trzydziestych, czterdziestych dwudziestego wieku i jeszcze troszkę wcześniej. Zobaczyć, jakie były różnice. Docenić, on był, tak, taki była, taki, taka była, że tak powiem, wymówka do, do reformy. On był dość trudny, ponieważ było bardzo dużo właśnie oktaw, komemoracji, były, były wigilie, było bardzo dużo, że tak powiem, przekładania zakładek, jeśli chodzi o mszał. Natomiast nie było to aż tak uciążliwe, żeby, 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 żeby sprawiało, że ktoś straciłby wiarę przez to przekładanie stron w mszale. O, to mogę was zapewnić, drodzy wierni, że tak nie było. A do tego jeszcze będziecie mieli szansę poznać piękno modlitw, które zostały już stracone. To już się nie pokazują. Piękno Wigilii tak naprawdę. Piękno tego, co kiedyś było tak naprawdę dyscypliną postu i ascezy w Kościele. To nie była tylko Środa Popielcowa i, i Wielki Piątek tak naprawdę. Cały rok był przepleciony postem, ascezą właśnie przez to, że cały rok był czczony Wigiliami, tym czasem przygotowania. Może dlatego też nasi przodkowie mieli więcej czasu dla siebie samych, bo umieli się zatrzymać. Bo cała liturgia prosiła ich od czasu do czasu, żeby się zatrzymali, zwolnili. Zaczęli zwracać uwagę na to, co przeżywają, a nie na to, co będą przeżywać albo co, co już przeżyli. Teraźniejszość była tym momentem, na który największy nacisk kładł Kościół katolicki, bo w teraźniejszości dokonuje się nasze zbawienie lub potępienie. Nie jutro, nie pojutrze i nie wczoraj, dzisiaj. I tego nauką i tego wyrazem był, był, był dawny kalendarz katolicki. A zatem doceniajmy, co mamy, bo mamy o niebo więcej niż to, co mają ci nasi biedni towarzysze znowu z Odrą, nazwijmy to. Natomiast miejmy też świadomość, że to też nie jest to, co kiedyś było. Ta piękno, to piękno zostało, zostało strzaskane już, już, już dużo wcześniej niż, niż sam Sobór Watykański. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.